Niełatwo jest być starym toruńskim Hiszpanem. Państwo są zadowoleni? Bardzo dziękuję. No, nie, bo to chodzi o to, że werbalnie tak tylko, bo słyszałem, że więcej pań. To dobrze, bo ja prowadzę takie badania nad zadowoleniem i ostatnio wyszło, że kobietę dużo łatwiej zadowolić. Naprawdę, ja mam z mężczyznami kłopot straszny. Jednego właściwie zadowolonego zna znajomego spotkałem w tym roku i to pierwszego stycznia, taki był zadowolony jak pan mniej więcej. I mówi do mnie tak, człowieku, mówi, życie jest piękne. Budzisz się po całonocnej imprezie, a tu dookoła syf okropny. Mówi, flaszki porozrzucane, podłoga się lepi, gary niepomyte. I to nie jest twoje mieszkanie. Drodzy Państwo, jeszcze mam jedno takie pytanko do Państwa, bo słyszałem, jak na początku Łukasz Państwa pytał o jakieś nazwiska związane z polityką. Tylko nie wiem, czy one padły. Padły? To, a, to, no to nazwisko powinno paść już dawno właściwie. Ja, ja właściwie mam swoje zdanie na temat polityki naszej, ale na wszelki wypadek się z nim nie zgadzam. Jedną, jedyną rzecz, którą Państwu powiem, to to, co usłyszałem ostatnio, to bodajże Stefan Bratkowski zacytował Kisiela odnośnie naszej sytuacji. Powiedział, to jasne, że jesteśmy w dupie. Najgorsze, że zaczynamy się tam urządzać. <laughs> Także urządzajmy się póki czas. Kochani, nie dalej jak pół roku temu nasz naczelnik no, sugerował, gdzie go mogą pocałować wszyscy frankowicze. Oczywiście ze świecą należałoby szukać kandydata do tak wyrafinowanej pieszczoty, ale do czego zmierzam, że nie tylko my mamy kłopoty z płaceniem tych kredytów, zwyczajni ludzie, już trzy osiemdziesiąt cztery teraz frank. Również gwiazdy pierwszej wielkości. Za chwilę Państwo usłyszą już na zakończenie, co na ten temat do zaśpiewania ma, no nie waham się użyć mocnych słów, Freddie Mercury, Disco Polo. Przywitajcie go Państwo z czcią, szacunkiem i bezbrzeżnym nabożeństwem. Przed Państwem sam pan Zenek!
Cześć, Ostróda, jak się bawicie? Proszę bardzo, wszystkie łapki w górę. Mocniej, mocniej, upa. Więcej trochę wokalu proszę, do odsłuchu. A my mocniej, braweczka. I jedziemy. W wynajętej kawalerce nie mogłem jeść, nie mogłem spać. I choć mi krwawiło serce, zachciało mi się kredyt brać. Co poradzić mogę na to, że mnie omamił pewien bank zajebiście fajną ratą, a główną rolę zagrał Frank. Przez kredyty frankowe, frankowe oszalałem.
Franki wtedy, gdy brałem w nich kredyt, miały blask. Swoje serce spragnione mieszkania im oddałem. Się wydymać tak można, dać można tylko raz. I proszę bardzo, wszystkie łapki w górę. Oklaskujemy zespół pieśni i tańca Córka Leśniczego z Kałuszyna. Zostawię im was tutaj. Będą miejscowi. Dupa zbita, pensja chuda i niespłacone raty trzy. Nagle pan prezydent udał, że swą ustawą ulży mi. Ciągle nie stać mnie na franki. Andrzej pokazał, że ma gest. Pozostały obiecanki, a głupich prawie milion jest. Przez kredyty frankowe, frankowe oszalałem. Pięknie! Franki wtedy, gdy brałem w nich kredyt, miały blask. Swoje serce spragnione mieszkania im oddałem. Się wydymać tak można, dać można tylko raz. W obietnice uwierzyć już mogą tylko durnie. I nadziei na spłatę kredytu płomyk zgasł. Ale całkiem niedługo spotkamy się przy urnie. Się wydymać tak można, dać można tylko raz. I na koniec wszyscy! Przez kredyty frankowe, frankowe oszalałem. Pięknie. Franki wtedy, gdy brałem w nich kredyt, miały blask. Swoje serce spragnione mieszkania im oddałem. Się wygrywać tak można, dać można tylko raz. I proszę Państwa, na koniec zrobimy taki wspólny coming out. Wszystkie kredyty frankowe, łapki do góry. A teraz kredyty złotówkowe, łapki w górę. Oho, to nas jest więcej. No dobrze, to dla wszystkich teraz na koniec stopy procentowe do góry. I tym finansowym akcentem żegnamy się z Państwem. Dziękując za wspaniałe przyjęcie. Kłania się Państwu kabaret pod Wyrwigroszem z Krakowa.
Wielkie brawa, proszę Państwa!
Kabaret pod Wyrwigroszem z Krakowa.
Dziękujemy bardzo serdecznie na ręce pani Barbary.
Dziękujemy bardzo.
Beaty Przepół.
Baśka miała fajny biust.
Dziękujemy, ale proszę Państwa, nie wypuścimy chyba ich tak. Nie, no tutaj...
Czy mam to, mam to rozumieć, że to jest wymuszony bis? No. Dobra. Dobra, to szybciutko, załatwmy to szybko. Ja powiem państwu, państwu szczerze, ja się nawet cieszę, że ten bis będzie, bo mieliśmy przygotowany i by się zmarnował. A my jesteśmy z Krakowa, nie lubimy, jak się cokolwiek marnuje. Proszę państwa, na zakończenie wykonamy piosenkę o miłości, bo to jest uczucie, którym państwa darzymy. Maurycy, który będzie ją śpiewał, też komponował tą piosenkę, a jak komponował, to płakał. Płakał jak dziecko, bo się zakochał, nieszczęśliwie, ale to nie po... Co ty robisz? Czekaj, po... tu jeszcze nie ma mikrofonu, poczekaj. Cofnijmy się do światła, tu nie ma mikrofonu jeszcze, wiesz? Nie denerwuj się, spokojnie, już, już dobrze, spokojnie. Nie śmiej się. Wiesz, ile on ma lat? Ludzie tyle lat nie żyją, co?
Nie ma tutaj! Tu nie ma!
Nie ma, bo tu jest. Wsadzić ci, czy sam sobie dasz radę? Ja państwu powiem, myśmy razem szkołę teatralną kończyli z nim. My się znamy ponad trzydzieści lat już. Ale e, dzisiaj postanowiłem nie żartować z niego, chociaż mi się wyrwało, bo się takie nieszczęście rano wydarzyło, w sumie mogę powiedzieć?
Uhu.
Nie to, co myślicie. Dzisiaj rano, słuchajcie, odeszła od niego dziewczyna. No, a to nie była jego dziewczyna. Także spokojnie, ale zawsze boli, nie? Jak dziewczyna odchodzi, boli. A ja go pocieszam, bo z tyłu za nim w busie siedzę. Mówię tak, nic się nie przejmuj. Jak dzisiaj kobieta odchodzi od faceta, nie wiem czy wiecie, baby dzisiaj biorą wszystko. Kobieta odchodzi, bierze mieszkanie, pieniądze, samochód, dziecko. Baby biorą wszystko. A ja mówię, miałeś szczęście. Wyszła rano, wzięła sto pięćdziesiąt złotych, dziękuję. Chyba go to nie bawi. Ja mam nadzieję oczywiście, że państwo inteligentnie zrozumieliście mój żart i, i domyślacie się, że Maurycy z takich rzeczy za pieniądze nie korzysta.
No.
Bo są za drogie. No dobra, powiedz coś teraz o piosence, bo mi tak nic nie mówisz, a państwo by się chcieli dowiedzieć, co było twoją inspiracją, takie tam rzeczy, co się mówi, nie?
Kobieta.
No, bo piosenka o miłości, wiadomo, że kobieta, no.
Miłość.
Tylko co było takiego w tej kobiecie nadzwyczajnego, że aż że cię podjarało do tego stopnia, że piosenkę napisałeś?
Ona ma... Ona ma...
Ale aż dotąd?
Nie, nie chodzi, nie, nie, nie. Chodzi o to, że ona ma wyższe wykształcenie.
No, to się podjarałem teraz, wyższe wykształcenie naprawdę. To wytłumaczysz jeszcze, co jest takiego w wyższym wykształceniu ekscytującego?
Nic.
No.
Znaczy, wyższym wykształceniu. Chodzi o to, że ona ma wyższe wykształcenie, ale nie ma podstawowego.
Mnie to na przykład nie bawi, bo ja wiem, o kogo chodzi. Nie, ale powiem państwu taka prawda. Dzisiaj można mieć swoje poglądy jeszcze, czy nie? Póki sędziowie nie zawiśli, to można. Ja na przykład jej nie lubię. No, co, znaczy, żeby inteligentnie, to bez nazwiska, powiem państwu, chodzi o taką posłankę z pełną gębą. Yy, pełną gębą. I mówię, ja nie przepadam, ale piosenka jest o miłości, więc generalnie miłość, tu się zgodzimy chyba wszyscy, to jest najpiękniejsze uczucie, prawda? Tak? Zamykamy teraz oczy, wszyscy. Ty też. Ty jeszcze usta musisz zamknąć do, do, do oczu. I wyobrażamy sobie, kiedy ostatnio, przypominamy sobie, kiedy ostatnio mieliśmy motylki w brzuchu. Ja miałem tydzień temu, jak zjadłem fasolkę po bretońsku.
Cały autokar się unosił.
No, także przesłanie na koniec, chcemy zostawić po sobie coś tutaj. Przesłanie jest takie, pamiętajcie. Pieniądze nie są w życiu najważniejsze. Najważniejsze jest to, co możemy za nie kupić. A miłości nie kupimy. I dlatego ta piosenka.
Ja kupuję.
Ty kupujesz pięć minut, ale przecież to nie o to chodzi.
Ale wystarczy.
No, <laughs> może tobie. Panie inżynierze, gramy, a my się kiwamy, proszę, bo piosenka o miłości. Co tam komu w duszy gra? Lambada, czacza, bossa nowa, proszę bardzo. E, panie całują panów, ale tylko obcych. I jedziemy.
Tak, wygra, wygramy trzy kolejne wybory, to się nie martwcie. Chodzi nam o czystość konstytucyjną. Kłamczuchy jedne.
Ja przez całe życie marzę o kobiecie silnej ręki. Gdybym zbroił coś ukaże mnie pejczykiem maluteńkim, dźwięk sarenki, gracja łani, mózg jak u doktora praw. Tylko takiej właśnie pani mógłbym wyznać swoją love. Nagle widzę na ekranie w zwykły szary dzień sejmowy, jak spożywasz drugie danie widelczykiem plastikowym. Nikt nie życzył ci smacznego z poselskiego stada żmij. Wtedy to do Sikorskiego powiedziałaś: zamknij ryj, Kryśka, Kryśka, na twój widok mi się śmieje, Kryśka, Kryśka, ja dla ciebie oszaleję, Kryśka, Kryśka, oszalejmy sobie razem gazem, ja i ty.
Kryśka, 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 Kryśka,
Kryśka, Kryśka, Kryśka, odkąd cię ujrzałem, Kryśka, Kryśka, coś się dzieje z moim małym ciałem, Kryśka.
Kryśka, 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 Kryśka.
Spać nie mogę całe noce i się pocę. Kryśka, niezłe masz biorytmy, zostań moją top modelką, bądź płetwalem i błękitnym, bo kobietą jesteś wielką. Serce me ku tobie Tęka, raz po raz i pamiętaj, żeś panienka, a na ciebie to już czas. Możesz drapać, możesz obić, żebym nie był taki śliczny. Zawłaszcz mnie i próbuj zdobyć, jakbym medium był publicznym. Ja jak myszka, ty jak orzeł, w tobie siła, w tobie moc. Niepodlany więdnie korzeń, Kryśka, daj choć jedną noc. Kryśka, Kryśka, na twój widok mi się śmieje. Kryśka, Kryśka, ja dla ciebie oszaleję. Kryśka, Kryśka, oszalejmy sobie razem gazem, ja i ty. Kryśka, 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 odkąd cię ujrzałem, Kryśka, Kryśka, coś się dzieje z moim małym ciałem, Kryśka. Spać nie mogę całe noce i się pocę. Wszędzie bym za tobą poseł, potem wsadził do posłanka, wielbiłbym cię nawet nosem i najchętniej bez ubranka, aż zapaliłby się siennik i spłonęlibyśmy razem. Kryśka, ty i ja, męczennik opozycji kamikadze. Kryśka, Kryśka, rozpuknijmy się we kawały, Kryśka, Kryśka, niech zazdroszczą nam pedały, Kryśka, Kryśka. Niech tę całą twoją politykę porwie czar. Kryśka, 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 złapie cię pod kiecką, Kryśka, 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 może by tak,
Ej, weź, ej, za, za
Dziecko.
Kryśka, Kryśka, jeśli nie, to chociaż powiedz jakiś żart.
szybko. Weź, bo za szybko.
W imieniu Klubu Prawa i Sprawiedliwość składam wniosek o odrzucenie wszystkich projektów w całości.
A my Państwu w całości jeszcze raz pięknie dziękujemy.
Tym miłosnym akcentem żegnamy się z Państwem. Dziękujemy bardzo jeszcze raz. Jeszcze chciałem powiedzieć, co? Dwie, dwie wiadomości jeszcze mam. Dobrą i złą. Od której zacząć? Od złej, a złej, złej. Zawsze się pesymizm, a złej. Zła jest taka, że nie ma dobrej. Nie, żartuję. Obydwie są dobre. Proszę Państwa, pierwsza jest taka dobra, że tak nam się tu spodobało, że zostaniemy jeszcze chwilę. A druga jest taka, że nie zostaniemy z pustymi rękami. Mamy najnowszą naszą płytę D V D i muszę Państwu... Ta-da-da-da, to jest tamta płyta, co trzyma Maurycy. Ona jest jeszcze ciepła, wiecie dlaczego. Natomiast yy, to jest nasza najlepsza płyta. Muszę Państwu powiedzieć, że my w przyszłym roku mamy dwudziestopięciolecie i to jest nasza tam już nasta płyta. Ta jest najlepsza. Byliśmy tak pewni jej sukcesu, że daliśmy na nią sto procent gwarancji zwrotów. I wyobraźcie sobie, ona jest pół roku dostępna już i jeszcze nikt nie oddał.
Tak, bo jeszcze nikt nie kupił.
Człowiek się narobi marketingowo, ten jednym zdaniem wszystko przekreśli. Oczywiście, że nieprawda. Dzisiaj będzie okazja znowu na taką płytę, na, nie wiem, na zdjęcie, na autograf, na buzi, na pół litra. Żartowałem. Pół litra trzeba mieć swoje, reszta po naszej stronie. Także jeżeli ktoś będzie miał ochotę, to będziemy tu gdzieś z boku pewnie jakiś czas do Państwa dyspozycji. Póki co bardzo dziękujemy. Zaproście nas jeszcze kiedyś. Przyjedziemy z przyjemnością. I zagramy to samo. Po co zmieniać, jak było fajne? Dobranoc Państwu, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Kabaret pod Wyrwigroszem. Dziękujemy bardzo serdecznie. Kabaret pod Wyrwigroszem przyjechał do nas z Krakowa.